Tymi takimi użytkownikami pierwszymi, właśnie to co powiedziałeś, prezeski, prezesi, to też Jakub Matwiejczyk w ramach Apple Community mówił. Zresztą też zapraszam na rozmowę z Jakubem w ramach rozmów w Innergo. Link w opisie odcinka, gdzie też rozmawiamy, dlaczego to się często zaczyna, że ci tacy beginnersi to właśnie często zarząd, bo był zainteresowany tymi nowinkami, a po drugie, no to też jakby ktoś powiedział, że ten sprzęt jest i fajny, i bezpieczny, ale okazuje się, że nie całkiem wdrożony w organizacji, czyli on sobie tak gdzieś na obrzeżach tej organizacji funkcjonuje. Czyli mamy te organizacje, w których nie ma nic, tak, bo, bo nigdy nie było, i mamy organizacje, gdzie teraz okazuje się, że coś jest, tak, tylko poza y, oficjalnym obiegiem.
Tak możemy to nazwać, tak. I, I w jednym i w drugim przypadku w zasadzie będziemy startować od tego samego punktu, czyli takiego audytu funkcjonowania tych, tych urządzeń w organizacji. No bo to urządzenie, no, chcielibyśmy, żeby nie pozostawało właśnie samemu sobie, tylko było pod zarządzaniem. Żeby współpracowało z pozostałą infrastrukturą y, firmy, no bo zawsze będzie jakieś potrzeba podłączenia się do firmowego Wi-Fi, e, autoryzacja takiego użytkownika i te wszystkie elementy musimy skonfrontować.